Cześć wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Kolejna seria odcinków, oczywiście kolejnej jeszcze nie skończyłem, może nie tyle co nie skończyłem, co będę rozwijał jeszcze bardziej, ponieważ zainteresowanie było bardzo duże, za co bardzo dziękuję oczywiście, ale dzisiaj skupimy się na redukcji. Powiem sobie, czym jest redukcja, o co chodzi z tym całym zapotrzebowaniem kalorycznym, no i skupimy się oczywiście na osobach, że tak powiem, średnio zaawansowanych, ewentualnie osobach, które chcą zrozumieć cały ten proces. No i tak w małym skrócie opowiemy sobie, a później w kolejnych odcinkach będziemy już ten temat rozwijać tak, że tak powiem, głębiej. Więc tak, czym jest redukcja, w jaki sposób podejść do redukcji, czy dodawać cardio, czy obcinać jedzenie, już Wam mówię, jak ja to widzę i jak tutaj zrobiłbym ja. Oczywiście na temat całej kaloryki, cardio i tak dalej, treningu, suplementacji powiemy sobie później, tak jak wspomniałem na samym początku, ale odgórnie już mówię. Przechodząc do okresu masowego, o tym może powiemy, w jaki sposób przejść w redukcję później, ale tutaj dla osób, które są początkujące, ewentualnie nie wiedzą, jak zacząć redukcję, powiem Wam tak. Jest wiele metod, oczywiście niektórzy mają utarte już, że tak powiem, swoje schematy, ale najprostszym rozwiązaniem dla Was oczywiście będzie wyliczenie swojego zapotrzebowania kalorycznego. Myślę kalorycznego, już mówię kalkulatorycznego. Na internecie macie wiele kalkulatorów. Oczywiście dla lepszej, że tak powiem, bariery marketingu tutaj powinny wyskoczyć jakieś obliczenia i tak dalej, ponieważ są na to wzory, ale te kalkulatory obliczą Wam to z tego samego wzoru, tylko po prostu na komputerze, więc polecam skorzystać. Gdy wyliczycie już sobie to zapotrzebowanie kaloryczne, jesteście osobami, które trenują przypuśćmy 3 razy w tygodniu, no to oczywiście to zapotrzebowanie kaloryczne jest dostosowane do tych 3 razy, ponieważ na pewno to wpisaliście. No i tutaj teraz mamy zagwozdkę, w jaki sposób robić tą redukcję. Więc tak, jeżeli mamy już to zapotrzebowanie kaloryczne, mamy tu dietę dobraną, zbilansowaną i tak dalej, no to oczywiście trzeba mądrze do tego podejść, aby, że tak powiem, nie polecieć za szybko. Co mam na myśli? Wiele osób nie rozumie tego, że redukcja nie jest, że tak powiem, sprintem, że mamy to zrobić w moment. Wiele osób też nie rozumie, że jeżeli zatłuściliśmy się, jeżeli nabraliśmy dużych ilości tkanki tłuszczowej, nie zrobiliśmy tego w miesiąc czy w 3, więc tak samo szybko możliwe jest to, że tego nie spalicie, tak? Oczywiście osoby, które mają mały poziom tej tkanki tłuszczowej, że tak powiem, przypuśćmy 15-12%, tą redukcję wykonają dość szybko, tak? Ponieważ nawet 8 czy 10 czy 12 tygodni, czyli od 2 do 3 miesięcy, to jest taki optymalny czas, aby wykonać redukcję u takiej przeciętnie zatłuszczonej osoby. I naprawdę przez taki okres czasu można wykonać tą redukcję już naprawdę od A do Z, taką solidną, gdzie nasza sylwetka będzie naprawdę fajnie wyglądać. Natomiast u osób, które są troszkę mocniej zatłuszczone, potrwa to troszkę dłużej, ale myślę, że jest to zrozumiałe, tak? Ponieważ mamy więcej tego balastu, do zrzucenia. Mamy już to swoje zapotrzebowanie, przypuśćmy, trenujemy 4 razy w tygodniu. W jaki sposób przejść teraz do redukcji jeszcze dalej, żeby jeszcze głębiej wejść w ten deficyt? Oczywiście mamy dwa rozwiązania. Możemy ucinać tą kalorykę, tak? Ewentualnie możemy tutaj zwiększać naszą aktywność, czyli pogłębiać deficyt poprzez cardio. Jakie rozwiązania ja preferuję, co jest lepsze, co jest gorsze? Tak naprawdę to zależy, jak zawsze. Nienawidzę tej odpowiedzi, ale to zależy. Natomiast szczerze mówiąc, w jaki sposób działam ja, to nie lubię, kiedy ktoś się głodzi, nie lubię, kiedy ktoś jest, że tak powiem, na niskich kaloriach. Samopoczucie wtedy jest oczywiście gorsze, mamy mniej energii. No i nie jest to też, że tak powiem, jedyne rozwiązanie, więc ja stawiam bardziej na to samopoczucie i na tą siłę na treningu, żeby to dobrze wykorzystać, niż po prostu taka szybka redukcja i obcinanie tej kaloryki, no bo są inne wyjścia, tak? Czyli na przykład zwiększanie ilości cardio. Przypuśćmy, mamy 2,5 tysiąca kalorii, tak? Na początku, trenujemy 4 razy w tygodniu. Co robimy dalej? Chcemy dojść do niższej kaloryki, więc dodajemy cardio. Jak dużo tego cardio dodajemy? Na początku ja zalecałbym dla Was, dla osób, które zaczynają po prostu redukcję, aby dodawać cardio tylko i wyłącznie w dni treningowe. Wiele, że tak powiem, opinii, wiele metod tutaj widnieje, jeżeli chodzi o robienie tego cardio, aby robić to na czczo, aby robić to przed ostatnim posiłkiem, aby robić to bezpośrednio po treningu. Natomiast ja dla Was powiem, jak zalecam ja dla osób, które już cieszy mnie to, że chcą wykonać redukcję. Zróbcie te cardio po prostu w dzień treningowy, tak? Czyli robimy te cardio w dzień treningowy, nieważne kiedy, ale abyście zrobili. Jeżeli rozbudzi Was te cardio, tak jak wiele osób mówi, róbcie je na czczo. Jeżeli macie ochotę zrobić to cardio po treningu, róbcie to cardio po treningu. Ja osobiście jestem zwolennikiem robienia cardio bezpośrednio po treningu, ewentualnie przed ostatnim posiłkiem, kiedy już jestem, że tak powiem, po całej pracy, już mam taki, że tak powiem, luźniejszy wieczór, więc wtedy te cardio robię. Jak dużo tego cardio? Przypuśćmy, trenujemy 4 razy w tygodniu, więc dajemy na początek sobie na przykład 25 maksymalnie, ale to maksymalnie 30 minut cardio. To zrobi już naprawdę fajną robotę i tutaj, aby, że tak powiem, obserwować, monitorować odpowiednio, jak zmienia się nasza sylwetka, nie wystarczy nam, że tak powiem, lustro, chociaż lustro jest zawsze najlepszym wyznacznikiem, natomiast efekt wizualny będziemy widzieć pewnie po zdjęciach, bo po własnej głowie nie będziemy widzieć, będzie nam się wydawało, że stoimy w miejscu, co jest oczywiście naturalne. Mierzymy obwody, sprawdzamy naszą wagę i zapisujemy sobie normalnie co tydzień te nasze pomiarki i wtedy mamy fajne takie, że tak powiem, fajny cały spis, który, fajny, takie troszkę nieprofesjonalne słowo. Mamy cały spis, że tak powiem, naszych pomiarów i widzimy, czy ta redukcja postępuje, czy stoimy w miejscu. Oczywiście będą takie tygodnie, kiedy będziemy stać w miejscu, nie będzie się nic zmieniać.
Natomiast nie pędzimy spokojnie. Dajmy sobie wtedy jeszcze tydzień czasu i ewentualnie wtedy podejmujmy kolejne kroki, czyli obniżamy jedzenie bądź zwiększamy cardio. Na samym początku myślę, że nie będzie tutaj problemów ze stagnacją, ponieważ dobrze, ale naprawdę dobrze dobrana dieta i co najważniejsze, czysta dieta, czyli brak jakichkolwiek sosów i innych przetworzonych rzeczy, na pewno będą tutaj powodować to, że będziemy redukować bez żadnego problemu. Co jest tutaj ważne? Czyścimy miskę, trzymamy dietę czysto, trzymamy sztywne 5, ewentualnie 6 posiłków. No i mierzymy sobie te obwody, tak? Przypuśćmy, nie mamy progresu, już nic się nie zmienia, co robimy? Czy obcinamy tą kalorykę, czy lecimy z cardio do góry? Lecimy z cardio do góry. Chcemy mieć energię na treningu, chcemy mieć dobre samopoczucie, lecimy z cardio do góry. Jak dużo? Wystarczy zdecydowanie 5, maksymalnie do 10 minut. Jeżeli już dochodzimy do takich 40-45 minut, naprawdę możemy zostać już na tym kawał czasu, ponieważ jest już to taka solidna ilość i wtedy kolejnym krokiem będzie obniżanie kalorii. Jak często robimy zmiany na redukcji? Wydaje mi się, że nie częściej niż 2 tygodnie, niż 2 czy 3 tygodnie, ale tak szczerze mówiąc dla Was, ja również jestem teraz w okresie redukcji. Już mam nadzieję, że końcówka, bo nienawidzę tego okresu, nie cierpię, po prostu nie cierpię kręcić cardio i tak dalej. <clears throat> No i jestem potwornie głodny, mimo tego, że posiadam około 500 gram węglowodanów, jest to dla mnie katorga i zapycham się ziemniakami. Ale tak, ja jestem przykładem osoby, która jest mega niecierpliwa. Tutaj Was uczę, aby być cierpliwym, powoli dodawać cardio, powoli obniżać jedzenie. Natomiast od tego ja mam tutaj trenera, którego serdecznie pozdrawiam. No i też dostaję często znaki, że Maciek, uspokój się, Maciek, spokojnie, spokojnie. No i ja jestem dobrym przykładem, że uważałem, że ta redukcja nie idzie, że to nie postępuje, że tego jedzenia jest zbyt dużo, a tego cardio jest zbyt mało. Chciałem dodać tego cardio o wiele więcej, ewentualnie obniżyć kalorykę znacznie, znacznie mocniej zejść z tymi kaloriami, ale trzymając się sztywno planu, będąc totalnie niezadowolony z efektów, minął tydzień, 2, 3 i powiem Wam, że porównując jak to wyglądało 3 tygodnie temu, jak to wygląda teraz, to jest to przepaść. Teraz to widzę po zdjęciach, widzę to również po wadze i powiem Wam, że bez jakichkolwiek większych zmian naprawdę ta redukcja fajnie postępuje, więc co chcę Wam przez to powiedzieć? <clears throat> Musimy być bardzo mocno cierpliwi, jeżeli chodzi o redukcję. I tak jak powiedziałem, 2, maksymalnie 3 tygodnie. Jeżeli po 3 tygodniach naprawdę już jest taka lipa i widzicie, że nie, że nic, jeżeli widzicie, że coś tam idzie, to jeszcze jest dobry znak, ale widzicie, że naprawdę nic nie idzie, jest porażka, no to jest tutaj jasny znak, że że należy tutaj dokonać zmian. Oczywiście łatwiej jest, kiedy mamy trenera, bo widzi to wszystko trzeźwo, tak? Ja u niektórych klientów robię zmiany co tydzień, u niektórych klientów robię co 2 tygodnie, u niektórych robię nawet co 4 tygodnie. Wszystko to zależy od przypadku, bo tak jak powiedziałem, niektórzy mówią, że nic nie schodzi, nic nie schodzi. Ja widzę, że to schodzi, tylko widzę, że ktoś jest niecierpliwy, chce zrobić to szybko. A co się dzieje, jeżeli robimy redukcję szybko? Wtedy szybko nasz organizm oczywiście adaptuje się do tego, w jakim jesteśmy, że tak powiem, stanie. Ciężko jest później, że tak powiem, przeskoczyć to. Trzeba robić różnego typu refeedy, czyli doładowanie węglowodanami. Trzeba robić w niektórych przypadkach odpoczynek totalny od cardio, wychodzenie na zero kaloryczne z kaloriami. No ale to już na kolejny, to jest temat na kolejny odcinek. Ale uwierzcie mi, że nie jest to sposób, aby obniżyć te jedzenie maksymalnie nisko, aby wrzucić cardio maksymalnie wysoko, ponieważ byłoby to zbyt proste. Wiele pań robi w ten sposób, że zaczynając redukcję jedzą bardzo mało. Większość kobiet, które prowadzę, narzekają, że tego jedzenia jest zbyt dużo, sylwetka się poprawia, obwody spadają, a jedzenie jest zbyt dużo i są przejedzone. I wiele pań bardzo, bardzo mocno obcina jedzenie na kalorie rzędu 1200-1400 kalorii, kręcąc przy tym 6 razy w tygodniu, 7 razy w tygodniu cardio, nawet po 40 czy po 50 minut. No, jak widać, nie schodzi, nie ma efektu i proszę tutaj o pomoc, aby jakoś to rozwiązać, tak? No nie dziwię się, tylko tak jak powiedziałem, nie jest to rozwiązanie, aby zejść z jedzeniem nisko, a polecieć z cardio bardzo wysoko. No i myślę, że tutaj kolejną kwestią i taką podstawową będą oczywiście spalacze. Kiedy stosować spalacze i tak dalej. Oczywiście o suplementacji na redukcję powiemy, ale o spalaczach możemy wspomnieć również teraz, przepraszam, możemy wspomnieć również teraz, ponieważ spalacze to również, że tak powiem, zmora wszystkich osób redukujących. Wszyscy używają spalaczy, wszyscy chcą szybszego efektu, czyli tu już nasza cierpliwość, którą mamy mieć, wypada z gry i wszyscy używają spalaczy. Nie używamy spalaczy przez pierwszą połowę redukcji spokojnie. Różnego typu spalacze ziołowe, spalacze mocniejsze, termogeniki i tak dalej, jakaś johimbina. To wszystko trzymamy na sam koniec redukcji, ewentualnie jeżeli jesteśmy z tą tkanką tłuszczową naprawdę nisko, a zaczynamy tą redukcję, tylko chcemy zrobić taką krótszą redukcję pod okres budowania masy mięśniowej, to wtedy możemy sobie takich spalaczy użyć, tak? Ale na początku wierzcie mi, jeżeli, i tu ręczę swoim słowem, że jeżeli dieta jest dobrze dobrana, jest dobra ilość cardio, optymalna ilość cardio, oraz trzymacie się sztywno planu, nie jest tutaj potrzebne, aby używać spalaczy. Manipulujmy tym, co mamy, tak? Czyli dietą, aktywnością i tak dalej, ale nie używajmy spalaczy. Jeżeli ta tkanka tłuszczowa jest powiedzmy na granicy 12%, 15% nawet, wtedy możemy użyć już delikatnych, lekkich spalaczy, ale nie szalejmy bardzo mocno z tym. Kolejna rzecz na moim przykładzie, ja również tutaj bez spalaczy świetnie sobie radzę na redukcji. Też cieszę się, że tych spalaczy nie ma, ponieważ samopoczucie jest o wiele lepsze. Ten układ nerwowy nie jest taki wykończony. No i wiem, że to jest po prostu, już po tylu latach nauczyłem się, że nie jest to żadne rozwiązanie, tylko naprawdę trzeba być cierpliwym, odpowiednio tutaj trzymać michę, pedałować, być sumiennym i tak dalej. No i kolejna rzecz, którą widzę tutaj u swoich klientów, to jest, że tak powiem, może nie tyle co lenistwo, co takie nieprzestrzeganie się do końca wszystkiego. Niby nie robi ktoś nic złego, ale z drugiej strony nie wykonuje też planu. Co mam tutaj na myśli? Jeżeli ktoś, a niektórzy tak mają, ktoś ma 6 razy w tygodniu do przekręcenia cardio, a przekręci to 4 razy i nie 6 razy 40, tylko przypuśćmy 4 razy 60, ok, jesteśmy na tym samym, ale pamiętajcie, systematyczność. Mamy wtedy jasno określoną, że tak powiem, tutaj kwestię, jeżeli chodzi o tą aktywność i wiemy czym, jak manipulować i co daje nam zmiany, tak? To samo z dietą. Nie możemy robić w ten sposób, że trzymamy sztywno 5 posiłków i raz nie dojemy, raz zjemy trochę więcej, a tu gdzieś jakiś wypad, a tu gdzieś się napiliśmy, tu trochę zjedliśmy pączka, ale kolejnego posiłku nie dojedliśmy, więc wszystko jest na zero. To tak nie działa, to nie jest takie proste, niestety, ale o tym sobie też powiemy w kolejnych odcinkach. Natomiast podsumowując, <clears throat> jak każdy materiał, wyliczamy zapotrzebowanie, ucinamy albo kalorie, albo dodajemy cardio. Oczywiście jesteśmy bardziej za tym, aby dodawać cardio. Czyścimy miskę, nasza dieta jest po prostu czysta. Nie mówię tutaj, że nie mamy korzystać z produktów przetworzonych, ale unikamy różnego typu warzyw w słoikach, które mają masę cukru, unikamy różnego typu produktów, które mają dużo fatu, tłuszczu w sobie. No i nie lecimy od razu ze spalaczami i trzymamy się sztywno planu. Jeżeli to wszystko gra i jest na odpowiednim miejscu, jest odpowiednio ułożone, to jestem pewny, że wasza redukcja na pewno na samym początku będzie postępowała tak, jakbyście chcieli. No i w sumie tyle, tak? No to co? 15 minut materiału, mam nadzieję, że wszystkim się podobało. Mam nadzieję, że też każdy zrozumiał mniej więcej, o co chodzi. No i klasycznie w komentarzach podawajcie, co chcielibyście usłyszeć, jakie tematy warto poruszyć, jakie są wasze zagwozdki, jeżeli chodzi o redukcję. Na wszystko oczywiście odpowiem, tak jak zawsze. Tylko po prostu prosiłbym i o te trudniejsze, i o te mniej trudniejsze pytania, tak? Ja wiadomo, wiem, że dużo osób będzie tutaj pytać o suplementację i tak dalej, natomiast chciałbym, abyśmy się skupili też bardziej na takich podstawach, żeby niektórzy mogli zrozumieć, Również w jaki sposób do tego podejść, no bo widziałem, to były pytania o tę trójkę, sugestie właśnie o tę trójce, o klenie i tak dalej. Porozmawiajmy sobie na początku może o takich podstawach, aby każdy zrozumiał co i jak. Może jakieś pytania dotyczące diety, może jakieś pytania dotyczące treningu. Naprawdę chętnie na wszystko odpowiem, na te, o których na początku wspomniałem również, ale to już w kolejnych odcinkach, jak już przejdziemy przez te pierwsze etapy. Okej, przepraszam, że tak chaotycznie, ale jak widzicie, jak zawsze z głowy, jak zawsze, że tak powiem, spontanicznie, więc mam nadzieję, że jakoś to wyszło, jakoś jest to zrozumiałe i tak dalej. Więc co mogę więcej powiedzieć? Subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie swoje sugestie. www.realprogress.pl, wpadajcie na naszą stronę, wpadajcie również na grupę na Facebooku, no i na nasz fanpage Instagram. Dzięki bardzo, do usłyszenia i do kolejnego materiału. Pozdrawiam, hejka.